Jeszcze nie, jeszcze nie. O. Ja cię popchnę. Uwaga. Hop. Na lewo. Na lewo tutaj. Dobrze. I tutaj jedziemy, Mikołaj. Dobra. Pizza, pizza mocno. Pizza, pizza. Dobra. Jedziemy tutaj. Pizza, pizza i zakręty robić. Mikołaj, tutaj na górę. Mikołaj, tu i zakręcamy tutaj. Zakręć mocno. Ej, patrz się.
No dobra, skręcimy.
Jedź pierwszy. Jedź pierwszy i tutaj po prawej stronie. Dobrze. Po prawej stronie. Po prawej stronie. Nie musisz hamować. Jedziemy na wprost. Mama też jedzie. Dobrze. Nie hamuj, jedziemy na dół.
Dobrze. Na dół jedziemy, na dół. Ja cię trochę popcham, dobra?
My tam jechaliśmy.
Tak, wczoraj tam jechaliśmy. No, ja cię popcham jeszcze. Uwaga. Jedź mama pierwsza może. Dasz radę?
Tak?
Jedź pierwsza. To cię nagram przy okazji. Puści cię, puści. Jedź pierwsza. Mikołaj, na prawo, na prawo. Mama jedzie teraz pierwsza. Mikołaj, ja cię popcham teraz, uwaga. Jedź tam, gdzie mama. Ja cię popcham, uwaga. Jedź gdzie mama. Jedź gdzie mama.
Tam jest skarpet.
No. Dobra. Teraz jedziesz za mamą. Mama jedzie pomału i robi zakręty. I ty jedziesz tak samo pomału za mamą i robisz zakręty, dobra? Pizza, Mikołaj. Pizza. Hamuj za mamą. Za mamą. Za mamą, nie wyprzedzaj mamę.
Tyłek pierwszy.
Mama jedzie pierwsza. Za mamą, mama z... Mikołaj za mamą. Dobra. Dobra, patrzcie na mamę. Dobra, teraz bez hamowania na dół jedźcie. Bez hamowania na dół, no.
Ja cię popcham, ja cię popcham. No. Zjedź, Mikołaj, trochę na prawo, żeby się rozpędzić. Dobrze. I do mamy. Jeszcze na prawo. Na prawo zjedź, żeby się rozpędzić. Dobra. I do mamy. I skręcaj do mamy. Jedziesz za mamą, dobra? Mikołaj, pizza, za szybko jedziesz, pizza. Robić zakręty, zakręty robić. Za mamą teraz. Jedziesz po mamy śladach. Po mamy śladach musisz jechać, Mikołaj. Po mamy śladach. Zakręcaj. Za mamą, po mamy śladach. Dobrze. Pizza i zakręt. Mikołaj, za mamą. Pizza, mocno pizza i zakręt. Dobrze. Pizza. Mikołaj, pizza i zakręt. Dobrze. <clears throat> Dobrze. Pizza i zakręt. Za mamą, po mamy śladach. Mikołaj, pizza, za szybko jedziesz. Za szybko jedziesz, musisz jechać za mamą, po mamy śladach. Po mamy śladach. Po mamy śladach. Po mamy śladach. Poczekaj chwileczkę, mama jedzie pierwsza. Dobrze. No. Teraz bez takich dużych zakrętasów. Mama, bez takich dużych zakrętasów, no. Na dół. Dobrze. Dobrze. No, jedziemy, jedziemy. Jedziemy.
To można gumę?
Chcesz poczekać chwilę, Mika?
Nie.
Wypluj gumę.
Wiesz co, tutaj nie, bo ktoś w narty wiedzie, to musi...
Nie, w śnieg wpadnie, to jest okej. Wypluj gumę, wypluj to.
Tam, wejdziemy na tamtą stronę, tam jest łagodniejszy. Uwaga, uwaga, uwaga!
Ja ci podtrzymam rękę. Trzymaj się z tego, żeby ci nie spadł. Palec. Dobra.
Tam ci bardziej na tamtą stronę.
Czekaj, to ja jadę teraz pierwszy.
No.
No chodź, Mikołaj, za mną. Ale za mną, po moich śladach.
Pizza i zakręt. Pizza i zakręt. Po moich śladach. Po moich śladach, Mikołaj. Pizza. Pizza i zakręt. Pizza i zakręt. Pizza i zakręt. Pizza i zakręt. Pizza, mocno pizza i zakręt. Jedź ze mną.
Szukamy Montezumę.
Pizza to jeszcze nie jest do montażu. Możemy tędy jechać, chcesz? To chodź tędy.
To jest Montezuma?
Chodź tutaj. Do mnie, pizza. Pizza i zakręt. Tutaj, w drugą stronę. Pizza. Pizza, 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 mocno.
Wybierasz bardziej stromy niż tamte, co? Tego chcesz przyginać.
To jest zielony, on chciał tędy jechać.
Wyraźnie był ten jest bardziej stromy niż tamta górka.
Ale on tędy chciał jechać.
Zabiłem akcent. Przepraszam, tato.
Ale nie przepraszaj. To wszystko dobrze idzie. Czasami się przewrócisz i nic się nie dzieje. Ja jestem koło ciebie i ci mówię, co masz robić. Musisz robić mocniej pizzę, wiesz, żeby się nie przewrócić, dobra? Dobra. Mama, my tędy jedziemy i tutaj robimy zakręty. Tu jest mało mniej ludzi nawet. Dobra, uwaga.
Tak.
Nie trzymaj się mnie. Zejdź mi z narty, bo chcę jechać. Nie na dół narty, tylko tutaj daj narty.
Mama, czekaj!
Mama poczeka. Weź narty z mojej narty. Podnieś nartę. No i drugą nartę. Dobra, jesteś tam ustawiony. Jedź na dół, tam na wprost jedź. Na wprost. Nie na dół, ej, nie na dół.
Ty pojedziesz pierwsza?
Tu. Tu jedziemy, tu.
Mama, tata pojedzie pierwszy.
Tu. Mama też niech jedzie pierwsza.
I mama poczeka.
Mama jedziesz tak jak chcesz, a on jedzie za mną.
Pizza, mocno pizza. Mocno pizza i za mną tutaj. Jedziesz? Za mną. Mocno pizza i zakręt. Pizza i zakręt. Tam jedziemy daleko. Pizza i zakręt. Do góry tutaj, do mnie. Pizza i tam jedziemy daleko. Tam jedziemy daleko. Pizza. Pizza i zakręt. Do góry, do góry, żeby się nie rozpędzić. Pizza i do góry tutaj. Zakręt pizza i tutaj. Mikołaj. Pizza i tam jedziemy. Pizza, zakręt. Pizza. Pizza i tam jedziemy. Mikołaj, pizza, pizza, bo żeby się tutaj nie rozpędzić za bardzo. Do mnie. Pizza, mocno pizza. Śnieg jest bardzo miękki, bardzo dobry do zakręcania. Patrzcie do mnie. Tutaj na górę wyjedź. Na górę wyjedź, żeby się nie rozpędzić. Dobra. Jedź po moich nartach. Pizza i zakręcamy. Pizza i zakręcamy. Pizza. Zakręcamy.
Pizza, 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 mocno pizza, zakręcamy. Pizza i zakręcamy. Do góry, do góry. Pizza i zakręcamy. Pizza i zakręcamy. Pizza, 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 zakręcamy. Tutaj do góry, do góry, do góry. Pizza w drugą stronę. Do mnie. Pizza i zakręcamy. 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 Jedziemy na wprost. Pizza i zakręcamy. Pizza i zakręcamy. Pizza i zakręcamy. Pizza i zakręcamy pod górkę tutaj. Pod górkę. Pizza i zakręcamy. Pod górkę. Pizza i zakręcamy tutaj. Pizza, zakręcamy. Pizza i zakręcamy tutaj. Pizza, zakręcamy. Pizza i jedziemy tutaj pod górkę. Pod górkę ładnie. Zakręcamy, Mikołaj. Pizza i jedziemy tam.
Pizza, pizza, pizza i zakręcamy. Jedziesz? Pizza, mocno pizza i zakręcamy. Pod górkę. Pizza i zakręcamy. Pizza i zakręcamy. Pizza i zakręcamy. Pizza i zakręcamy tutaj pod górkę, pod górkę. Pod górkę, pod górkę skręcaj. Dobra, i zakręcamy.
A w górach prędkości to mi się szybciej.
Mikołaj, do mnie tutaj, tutaj wysoko do góry, do góry wysoko. Pizza i zakręcamy tam. Pizza i zakręcamy. Pizza. Zakręcamy. Zakręcamy. Pizza. Zakręcamy. Tutaj. Pizza. Pizza. I zakręcamy. I teraz tam jedziemy. Pod choinki. Na środek. Na środek za mną. Tutaj. Tutaj. Pod górkę, pod górkę. Pizza, mocno pizza, żeby się nie rozpędzić. Chodź. Do Montezumy jedziemy teraz. Mikołaj, zakręty małe.
Tak. Tak, to jest Montezuma, chodź.